dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czwarta Liga Małopolska i spotkanie pomiędzy gospodarzami L K S-em Śledziejowice a Puszczą dwa Niepołomice. Maciej Szcześniewski, witam Państwa serdecznie. Będziemy mieli wspólnie przyjemność oglądać skrót tego spotkania w ramach rozgrywek właśnie czwartej Ligi Małopolskiej, rozgrywane w środę o godzinie osiemnastej w Śledziejowicach na dobrze przygotowanej płycie. Porywiste podmuchy wiatru, dość upalna środa to była, także też pogoda, jak się potem okazało, miała wpływ na przebieg tego meczu, szczególnie właśnie ten porywisty wiatr. Składy obydwu zespołów L K S Śledziejowice w następującym zestawieniu. Numer dwanaście w bramce Jehor Nesterenk, sześć Adrian Makieła, dwa Filip Cyganek, trzy Sebastian Kowalczyk, dwadzieścia jeden Bartosz Szczepański, jedenaście Oskar Świeca, osiemdziesiąt sześć Marcin Kowalczyk, dwadzieścia dwa Daniel Cyganek, dziesięć Grzegorz Stasik, siedemnaście Andrzej Rutkiewicz, czternaście Krzysztof Maj. Tak wyglądała wyjściowa jedenastka. Na ławce trener Marek Motyka ma do dyspozycji Sosnowskiego, Zielińskiego, Harczuka, Konarskiego, Górskiego, Dudzika i Wąchałę. Goście, a więc Puszcza dwa Niepołomice. Numer jeden w bramce Krzysztof Wróblewski, dziesięć Daniel Wolak, czternaście Kasper Stokłosa, dwadzieścia jeden Hubert Skocz, cztery Konrad Pasternak, osiemnaście Tomasz Mucha, sześć Patryk Małota, pięć Wiktor Karkoszka, trzynaście Piotr Gruszecki, siedemnaście Jakub Gołda i szesnaście Michał Anioł. Trener Leszek Tarasek ma do dyspozycji na ławce Urygę, Wacławika i Wólskiego, Garba, Boronia, Bochenka i Belskiego. Wszystko gotowe, aby rozpocząć ten mecz. Jeśli chodzi o pozycję w tabeli, to gospodarze L K S Śledziejowice walczą o awans do tej górnej połówki tabeli. Puszcza na przedostatnim miejscu. Tutaj pierwsza dobra sytuacja do zdobycia gola kończy się właśnie trafieniem. Szósta minuta. Bardzo dobre podanie z tego sektora tuż przy linii bocznej. Urwał się obrońcom Puszczy Krzysztof Maj, grający z numerem czternastym. No i już na początku tego spotkania bardzo dobre otwarcie gospodarzy. Proszę zobaczyć na te drzewa, które tam za bramką się kołyszą. Naprawdę wiało bardzo mocno, też widać, że ten piasek pod bramką niczym zamieć. Puszcza im dalej w to spotkanie starała się odrobić straty. Tutaj dwóch zawodników gości tak naprawdę przeszkodziło sobie w oddaniu skutecznego strzału na bramkę Jehora Nesterenka. Stały fragment gry z większej odległości próbował uderzać Kasper Stokłosa.
No ale ten strzał nie mógł zagrozić bramkarzowi Śledziejowic. Tutaj golkiper gospodarzy zalicza tak zwany pusty przelot. czternasta minuta spotkania. No i mamy jeden do jednego. Stokłosa wykorzystał właśnie to niedobre wyjście z bramki golkipera Śledziejowic. Też tutaj na linii bramkowej był grający z numerem dwudziestym pierwszym Bartosz Szczepański. No ale dobry ten strzał pod poprzeczkę i mieliśmy remis. Od bramki rozpoczynał Krzysztof Wróblewski. Daleki wykop, niesiony też przez podmuch wiatru. Ładnie tutaj zabawił się z rywalami Tomasz Mucha. No i ostatecznie piłka w rękach bramkarza gospodarzy. Rzut rożny dla Śledziejowic. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Na pewno Państwo je znają, ci, którzy interesują się jak, od jakiegoś czasu piłką w wydaniu ligowym, ekstraklasowym, bo tak, tak, to była właśnie ta słynna szarańcza Marka Motyki. No, tym razem nie zakończyła się golem. Szarżował na prawej stronie Kowalczyk, zgranie piłki, no i z najbliższej odległości Andrzej Rutkiewicz w dziewiętnastej minucie pokonuje Wróblewskiego. Zobaczmy jeszcze raz. Ładnie to zrobił Kowalczyk, zabawił się z rywalami. Zgranie piłki przed bramkę, bardzo przytomne. No i nie pozostało nic innego Rutkiewiczowi, jak po prostu wepchnąć piłkę do bramki. dwa do jednego dla gospodarzy. No i znowu ten scenariusz się niejako powtórzył. Puszcza rzuciła się do odrabiania strat. Strzelał przed chwilą Stokłosa, ale znów ten strzał taki niezbyt soczysty. Dorzucenie piłki przed bramkę, tam faul w ofensywie. Zobaczmy jeszcze raz. No ewidentnie tutaj pofrunął gracz Puszczy zbyt wysoko. Jakub Gołda faulował w tej sytuacji. No tutaj mieliśmy takie delikatne zamieszanie, lekką kontrowersję, bo sędzia zdecydował, że ten rzut wolny ma zostać wykonany jeszcze raz. No i co ciekawe, gracz Śledziejowic za pierwszym razem, kiedy ten rzut wolny był wykonany, trafił głową do siatki, no ale ten rzut wolny musiał zostać powtórzony. No i co ciekawe, również udało się futbolówkę strzelić prosto do bramki. Gola drugiego w tym spotkaniu zdobywa Rutkiewicz, trzy do jednego. Także prawdziwy festiwal strzelecki mieliśmy pod krakowskich Śledziejowicach. Tutaj próbował sprytnie, przytomnie Krzysztof Maj, ale wykonanie, pomysł był dobry, natomiast wykonanie było po prostu niedokładne.
Kolejna akcja gospodarzy. Oskar Świeca uderzył celnie. Były gracz Hutnika Kraków, ale też przytomnie w bramce Wróblewski. Teraz rozrzucenie akcji na lewą stronę pola karnego. Tam Maj obsłużony dobrym podaniem przez Świecę, ale wyszedł z bramki Wróblewski i zapobiegł kolejnej bramce. Tutaj piąstkowanie bramkarza Puszczy dwa Niepołomice. Jeszcze poprawka, ale niecelna. Daleki wykop bramkarza Puszczy. Czyści tutaj przytomnie Filip Cyganek, wybijając piłkę, nie patyczkując się za linię boczną. Bardzo szybko wznowili grę zawodnicy trenera Taraska. No i proszę zobaczyć, jakie kapitalne trafienie Daniela Wolaka. czterdziesta pierwsza minuta. No i Puszcza łapie kontakt z drużyną Śledziejowic. Popatrzył, przymierzył. Ta piłka jeszcze tak delikatnie zeszła z prostego podbicia, delikatnie na, na zewnętrzne, zewnętrzną część stopy, dzięki czemu ta piłka naprawdę bardzo ładnie wkręciła się w boczną siatkę. Bezradny absolutnie był Jehor Nesterenk. To fragmenty drugiej części spotkania. No i widać, że Puszcza po tym golu kontaktowym zyskała troszeczkę animuszu. Mieli szansę na doprowadzenie do remisu gracze gości, ale przytomnie w bramce zachował się Nesterenk. Skuteczna interwencja, ponowienie tej akcji, piłka przed bramkę. Tam wybił futbolówkę Szczepański, no i kontratak Śledziejowic, jest Świeca tutaj przed bramką w zasadzie został sam Oskar Świeca, ale bardzo dobre wyjście Wróblewskiego. No, <laughs> żywy ten mecz, naprawdę sporo się działo w Śledziejowicach. Nie można było mrugnąć, jak to się mówi, bo można było stracić jakąś ciekawą sytuację z jednej czy to z drugiej strony. Znowu nacierają gracze Puszczy. No i tutaj blisko było przez chwilę trafienia samobójczego. Znów Śledziejowice. Piłka do Maja na spalonym zdaniem sędziego Krzysztof Maj, chociaż zobaczmy jeszcze raz na powtórkę. No, ciężko powiedzieć, natomiast bardziej przychylałbym się tutaj do tego, że, że został Nikodem Bochenek No i Krzysztof Maj tutaj na spalonym nie był, no ale trzeba zaufać sędziemu, że widział to lepiej. Kolejny gol, cztery do dwóch. Tym razem w pięćdziesiątej czwartej minucie na listę strzelców wpisuje się Marcin Kowalczyk, grający z numerem osiemdziesiątym szóstym. Piłka na szesnastym metrze, jeszcze bardzo ładnie zaciął sobie obrońcę. No i też chłodna głowa, dobre wykończenie. I znów dwubramkowa przewaga drużyny gospodarzy. cztery do dwóch. Znowu z ułańską fantazją do ofensywy rzucili się goście. Puszcza jest na przedostatnim miejscu. No i musi szukać punktów w każdym meczu, jeśli chce utrzymać się na poziomie czwartoligowym. Gorsza od zespołu Leszka Taraska jest jedynie drużyna Proszowianki, która zdobyła dotychczas dwa punkty. No i nie dawali za wygraną zawodnicy w białych koszulkach. Tutaj znów zabrakło precyzji. Bardzo dobrze bita piłka w pole karne mocno, natomiast nikt tam zawodników Puszczy tego nie przeciął. No a tutaj już kolejny gol. Właśnie dlatego zawsze <laughs> powtarzam, że każda piłka w pole karne powinna iść w światło bramki. Gol Stasika. Też mm, ta piłka tak nieprzyjemnie przed Krzysztofem Wróblewskim skozłowała, co, co zupełnie go zmyliło i, i skończyło się to golem piątym dla Śledziejowic. Ale e, nawet takie sytuacje, kiedy piłka w światło bramki nie, nie dotknięta przez nikogo, jak ostatnio mieliśmy okazję oglądać nawet w Lidze Mistrzów. Także Krzysztof Wróblewski, głowa do góry i trzeba grać dalej. Przed chwilą właśnie dobra interwencja golkipera Puszczy Niepołomice. No naprawdę, sytuacjami z tego meczu można by obdzielić co najmniej kilka meczów. Chyba każdy kibic piłki nożnej chciałby, aby tak mecze właśnie wyglądały, a więc cały czas do przodu, bez kalkulacji. Tutaj kolejna szansa na gdzieś tam zmniejszenie strat dla Puszczy dwa Niepołomice. No i to się udaje. Jakub Belski sprytnym strzałem szpicem w osiemdziesiątej drugiej minucie trafia na pięć do trzech. No i właśnie widać te uśmiechy na twarzy graczy Puszczy, mimo tego, że mm, przegrywali w tym spotkaniu, no to widać, że ta strzelanina bawiła również po prostu zawodników na, na murawie i, i to na pewno miły obrazek. Kolejny stały fragment gry. Blisko tutaj był Nikodem Bochenek. Czwartego trafienia dla swojego zespołu.
Zabrał się z piłką Ksawery Konarski. Konarski wpadł w pole karne. Konarski! No i wydawało się przez chwilę, że będzie podawał Konarski. Takie miałem wrażenie. Zrobił taki dość obszerny zamach. Ale tutaj naprawdę dobra szybkość. Zachował się zgodnie z takim elementarzem napastnika. Wbiegł przed obrońcę, przed Wiktora Karkoszkę. No i też z odrobiną szczęścia pod nogą Krzysztofa Wróblewskiego trafia na sześć do trzech. Ale to nie był koniec strzelania w tym spotkaniu. Bardzo ładny gol Jakuba Belskiego. No ten zawodnik z pewnością się wyróżnił w drużynie Puszczy dwa Niepołomice. Widać, że dobrze operuje piłką, że tam mu nie przeszkadza przy nodze. Precyzyjny strzał przy słupku w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. No i mieliśmy sześć do czterech ustalenie wyniku tego spotkania. To był naprawdę bardzo fajny do oglądania mecz. Jeszcze akcja Śledziejowic, to też doliczony czas gry. Wybita szczupakiem ta piłka przez obrońcę Puszczy. No i kończy to spotkanie arbiter sześć do czterech. Wygrywa zespół Śledziejowic z Puszczą dwa Niepołomice i przybliża się do górnej połówki tabeli. Dziękuję Państwu serdecznie za obejrzenie tego skrótu. Maciej Szcześniewski, tutaj macie Państwo grafikę ze strzelcami bramek. Do usłyszenia, pozdrawiam.